<clears throat> Siemanko, witajcie w mojej kuchni, hej, siema. Także dzisiaj sobie zrobimy pajowe cheeseburgery. Tak. Tu są wszystkie składniki. Oczywiście zaprawa musi być. Radyjko sobie włączymy. Dobra, niech leci. Tu moja patelnia, na której będziemy smażyć hamburgery. Ekskluzywna, prestiżowa, kupiona na targu na Wilku od Hiszpana za psie pieniądze. Piękna patelnia. Tu się smaży mięsko na niedzielę. To nie jest istotne. Także zaczynajmy, nie? Piekarnik się już nagrzewa. Jak widać. Co potrzebujemy? Olej. Wlewamy olej. Kurwa. Przepraszam. Trochę oleju. O. Załączamy. I dajemy naszego hamburgera. Niech się olej najpierw rozgrzeje. Tu mamy bułkę pszenną, specjalnie do hamburgerów. No wyciągaj się było. O, już ją sobie wcześniej pokroiłem. Tak. Olej się rozgrzał. Wrzucamy hamburgera. Niech się smaży. Tak. Masełko. Damy sobie trochę masełka, żeby nie była bułka sucha. Tak jest. Jak to się mówi, teraz czekamy, nie? Wrócimy naszego hamburgera, bo już się poli. Przykręcimy sobie gaz. Tak. Piekarnik już rozgrzany, zaraz zaczynamy. Mam tu ogóreczek, pomidorek, cebulkę prażoną, ser. Jak to do cheeseburgerów bez sera to by nie było. Elegancko. Majonez, ketchup. Te cytryny to są nieistotne, to tam nie zwracajcie uwagi. Tak, tu się smaży nasz hamburger. Zaraz będzie gotowy, jeszcze przykręcę gaz.
Robisz u nas?
No, robię hamburgery.
No, dobrze.
Nagrywam. Dobra, nasz hamburger będzie gotowy. Wyłączamy gaz. Kurde, tylko mam dwie ręce tylko. Jakoś sobie poradzimy. Pięknie. No, wyłaź. I wrzucamy to do piekarnika. 15 minut i będzie gotowy. Także ja sobie teraz załyczę. Czekamy. Później wrzucę drugą bułkę, żeby była gorąca. Posypię majonezem, cebulką i będzie taki zajebisty. Zaje fajny hampek. Żeby was nie zanudzać, pokażę wam, jak się tu pięknie smaży, piecze hamburger nasz. Ale rozrywka lepsza od telewizji. Tak się smaży. Pięknie. Jak to się mówi? Wre, nie? Czy jak? Chessburger. To mi się przyda zaraz ten ręcznik, żeby wyciągnąć naszego hamburgera. Za ten czas, jak się piecze, to opowiem wam dowcip może. Tak, tylko nie umiem żadnego znaleźć suchara, niestety. Nieistotne. Myślę, że już będzie powoli dobry. Wyłączymy sobie piekarnik.
I wyciągamy naszego cheeseburgera. To trzeba teraz zrobić umiejętnie. Cyk. Elegancko. A gorące parzy, poli. O Boże, szybko, szybko. Hu, hu. Gorące. Zamykamy nasz piekarnik i teraz obkładamy. Pomidorek, cyk. Może najpierw damy majonezu, nie? Cyk majonezu. Dobre. Pomidorek. A miałem jeszcze bułkę wsadzić, dobra. Żeby była ciepła. Ogóreczek. Pięknie. Teraz keczupik. Pięknie. Tak, co jeszcze? Prażona cebulka. Uwielbiam prażoną cebulkę, najebiemy tego w chuj. No, to chyba było tyle. Bułeczkę wyciągamy, jest cieplutka.
That never dies. I wanna change the world.
I co, jak w maku, nie? Trzeba nadziać coś na naszego hampka, żeby się trzymał. O, pięknie. Tak się prezentuje nasz hamburger.
Under the rain,
Apetyczny, nie?
I wanna kiss your skin.
Smacznego.
The pain. I know what's
Także na dzisiaj to by było na tyle. W następnym odcinku sobie zrobimy hot dogi. A jak wam się podobała moja kuchnia, to łapkujcie, komentujcie, subujcie i do zobaczenia za tydzień na hot dogach. Hej, cześć, na razie, pa, narka.